No witam, prawda?
Witam, prawda?
Okej, czyli mamy piękną piłę łańcuchową, którą nie mogę się doczekać, aż użyjemy w sumie.
Aż użyję na typach, kurwa, nie mogę się doczekać.
Mi się wydaje, znaczy no nie wiem, nie wiem jak to tam będzie, może będzie dobrze działać. Ale ja, ja pewnie będę chciał ściąć pół lasu tym na pewno i zbudować lepszą bazę.
Ty, no szkoda wachy, nie?
Trochę szkoda wachy na typów, nie? Właśnie.
<laughs>
Mi się wydaje. Bo mi się wydaje, znaczy zobaczymy jak to będzie ich chciało, ale... Ty, czemu to tak szybko gaśnie, kurwa? Tak czy jak, tu jest ten obóz. Może ja jak więcej tkaniny dam, to będzie dłużej się palić. Spróbujemy. Fajnie, jakieś, jakieś żarcie się znalazło jeszcze.
Ile tu jest, kurwa, skrzynek? A nic w nich, kurwa, nie ma. Gdzie ty jesteś? Gdzie my mamy iść?
No chyba tu. Jakoś. Zaraz zobaczymy. Jednak to nic nie daje, jak dasz więcej tkanin.
Jestem generalnie głodny, spragniony.
Tutaj jest obóz. No jestem trochę głodny. Tutaj jest chyba taka, taka ściana. O, coś tutaj. Pa, o, jest. Pojawia się ikonka. Rzucę tam dynamit.
Czekaj.
Ja już rzucam. Aha, widzę, że ty też to rzuć.
<laughs>
Pięknie wyjebało. Da się przejść już? Tak. Jesteśmy. Nie, nie. Kurwa, muszę kucnąć. Tak, trzeba kucnąć.
Zapomniałem, że tu się kłóca. O, jest przejście.
Ty, a, ja, no ja też. Ale jak kucasz, to mogą cię też nie zobaczyć, ty, wiesz co. Może kamuflaż wziąć?
Wiem.
Kurwa, tylko że głodny jestem strasznie.
Słyszę tam coś, kurwa. Ja też.
To chodź, kurwa, spierdalamy stąd, bo nie, nie dam rady.
No. Wró- wrócimy się na górę.
Ale zaraz tu wrócimy. No, tam ryby się powinny wysuszyć jakieś.
Tak.
Dobra, ja zapalę pochodnie i idziemy.
No miałem taką fazę na przykład. Nie no, ja mówię ci, tyle razy się do mnie o coś, jakąś o bzdurę jakąś, albo do mnie, albo widziałem, jak się przypierdziela jakaś, jakaś starsza kobieta, że to jest niepojęte, nie? W Polsce w szczególności.
Masakra, masakra.
To jest po prostu normalnie jak plaga, nie? Centralnie tyle razy, że nie wierzę w to, nie? A ten...
Ale, ale powiedz mi, ale po co?
No nie wiem właśnie. Prawdopodobnie dlatego, że jest po prostu już... Yy, nie czuje się zbyt yy, potrzebna może, czy nikt nie zwraca na nią uwagi, nie wiem.
No to w ten sposób?
No pff. Debili jest więcej, no co zrobisz, no. Ty, ja już kurwa umieram z głodu, przejebane. Tak czy siak.
Ty, ja też.
Tak czy siak, ale zdążymy chyba. Tak czy siak. Yy, no na przykład w Irlandii tutaj nikt się do mnie nie tak nie bezpośrednio, ale tak po, widać po, widać po facjacie, że tak powiem, nie?
Ty. Nie ma tu ogniska?
Że jak... No jest.
Gdzie?
Gdzieś było.
Czekaj, tam dalej, to, to smażyliśmy tych kurwa kolesi. A tu gdzieś.
A co? Nie, ja spierdalam na górę teraz od razu. To ci się będzie cały żołądek zapełniał na czerwono i wtedy tracisz życie, coś takiego.
Aha.
Dlatego powinniśmy zdążyć normalnie, o ile nikogo tam nie będzie. Eee, ale widziałem tak po facjacie na przykład, że...
Tu jesteś, tu, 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 ej.
A co, masz żarcie jakieś? A tu jest!
Nie, tu jest lina.
<laughs> Alina, kurwa. Widziałem tylko właśnie po wyrazie twarzy, że tam chętnie bym, bym jakieś, by jakieś zjeby by mi zapodała tutaj, nie? Nie, nie, nie wiem, nie rozumiem tego po prostu. No, tak jest widocznie, co. Nie wiem, czego te kobiety chcą.
<laughs> Nie wiem. Masakra.
Ale wiem, co mogą dostać. I na pewno nie chciałyby tego <laughs> dostać. To na pewno nie to, czego chcą. Tak czy siak, życie. Tak czy siak też zajebiście, że piła, ale wiesz, co byśmy zrobili? Tak, znaczy, rób jak uważasz, nie? Tam były jeszcze, tam było paliwo do tej, do tej, do tej, tej, więc powinno być ok. Ale ja będę używał tego, żeby naścinać dużo drew, drewna. O, jaka rybka dobra. Prawie cały żołądek stary, nie? Ususzona. Ja teraz szyb...
Zostaw mi rybkę, kurwa, też.
No jedną zjadłem tylko.
Gdzie jest, gdzie jest rybka?
No za tym. Widzisz?
Eee no.
Ja idę po następną. Szybko, może ich nie będzie. Niech się suszą.
Eee no.
Kurwa, jakie to są? Nie widzę koloru. Jagody wpierdalałem ostatnio, też dobrze było, ale uważaj, żeby się nie zatruć, bo... Ja nie, jak nie widać, że to jest fioletowa, to nie, nie jest.
No wiem, wiem.
O liście zbiorę.
No właśnie, chciałem powiedzieć.
Ja będę używał do ścinania, jak wrócimy tak w kierunku, wiesz, bazy naszej głównej, to ja będę używał do ścinania drewna tego. I ja mam taki mały plan, nawet jakby ją tak, taką fortecę trochę bardziej zrobić z tego. Dobra. To nawet mówię...
Tu masz jeszcze, tu leży zabita.
Czekaj, bo to pływa. I nawet mówię, jakbyś tam nie miał... Jakbyśmy się nie udali zgadać, to ja bym, kurde, wtedy wskoczył sam z tą piłą.
No, no.
Tego drewna w chuj bym miał i, i człowieku bym tam budował fortecę, by były fajne odcineczki.
<laughs>
Też z budowania fortecy, nie? Najbezpieczniej tam podobno na wodzie, bo te patałachy nie potrafią pływać, ale w sumie my tam się nie będziemy chyba cackać, chyba że nas naprawdę zaczną gnoić. Tak myślałem, że nie ma sensu, bo no po co na wodę teraz przechodzić, co nie? Czy nie? Czy chcesz?
Nie, po co?
No bo jak przejdziemy na wodę, to oni nie przyjdą po prostu. No będziemy mieli spokój z jednej strony, ale z drugiej strony no... Chyba na razie nie ma takiej potrzeby, może tak. Nie jest tak strasznie, nie?
No nie.
Jakby nas w głównej bazie zaczęli tam strasznie gnoić, to myślę, że można się ruszyć wtedy.
Rybki, kurwa.
Jaki zajebisty. I tak. I jeszcze, moi drodzy, opierdolę sobie puszkę, bo mam. Chcesz?
Jaką puszkę, kurwa?
No jedną puszkę mam.
No daj, kurwa, jak masz to. Czy jak masz dla mnie, to daj.
Znaczy mam ostatnią, ale mogę ci dać, jak chcesz się pić.
Nie, ja sobie tu już gotuję wodę.
Dobra, to ja zostawię to.
O, już się napiłem elegancko.
I możemy lecieć tam przez tą dziurę zaraz. Ja już jestem na żarty pełen.
No, czekaj. Liście, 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 bo już mi się kończą.
Liście, no tak, przydałoby się. To przez ten czas, jak ty sobie gotujesz wodę, to ja liście tutaj trochę zbiorę. Tylko nie wiem, czy to kurde muszę tak rozwalić całe, czy... Ile mam tych liści teraz? dwadzieścia osiem. Tak macham, to tu nic nie idzie.
Nie, ale to ci tylko komunikat wyskakuje.
Aha, faktycznie, liść do ekwipunku, no. To przez ten czas ja sobie pomacham. Aha, i na te statystyki chciałem spojrzeć, bo człowieku, ja nie wiedziałem, że to są statystyki tych postaci.
Tak?
No. Ty masz tam siłę, człowieku, przez to, że my wpierdalamy te batony i pijemy tą, yy, wiesz, jakieś tam Pepsi czy coś, to my, człowieku, mamy mniej siły, szybciej się męczymy i tak dalej.
Co ty dajesz? Co ty dajesz?
Powaga, no ja też nie wiedziałem.
Ale jak za to jak rąbiesz drewno rękami, wiesz, dużo biegasz i tam nurkujesz pod wodą bez, wiesz, po prostu nurkujesz, pływasz, no to wtedy ci siła tam właśnie wzrasta, jakaś wytrzymałość, nie?
No, no. Aha. Life is life.
No, całkiem fajne. Ja to później, później się temu przyjrzę. Tak bardziej. Później będę się tym zainteresowany. Także jak jesteś gotowy, żeby iść, to mów.
Ty, a... A ten, a to jeszcze zanim pójdziemy, to muszę ci zadać, kurwa, takie pytanie. Bo wiesz, możemy, kurwa, stamtąd już nie wrócić, nie?
No, dobra.
I chciałbym po prostu wiedzieć, czy, czy lubisz kiszoną kapustę.
No. Lubię.
No, no to teraz możemy iść i ginąć.
Bo teraz możemy zginąć razem, nie?
Tak.
To ja też się tak zastanawiałem, że ty, a zastanawiałeś się, co będzie jak, kurwa, jak nie uda nam się stąd wydostać z tej wyspy, co zrobimy?
<laughs>
I ja pomyślałem, że wiesz, złapiemy się za ręce i do tego kanionu na dynkę we dwóch.
Tak, co? <laughs> Na dynkę. A po co?
No bo wiesz, nie ma ratunku dla nas. Na tej zasadzie, nie?
To ja mam, to ja mam, to ja mam człowieku lepszy pomysł, nie? Mamy, mamy fortecę, nie?
No.
No to kurwa, jak się nie wydostaniemy, to zostaje nam tylko, nie wiem, z, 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 złapać jednego z tych kanibali, w sensie female.
Do końca życia tam po prostu. <laughs> No. I spróbować, co tam, co tam z tego będzie.
<laughs>
No też dobry pomysł, no po co się od razu poddawać, nie?
Stary, no walczymy. Póki piłka w grze, to do dziewięćdziesiątej minuty się gra, kurwa.
No, dokładnie. Nie, też tak, też tak uważam, tylko sobie...
Nawet, nawet do, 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 do gwizdka, kurwa. Gdzie do dziewięćdziesiątej? Do gwizdka, kurwa, się gra.
No, to blisko się gra, dokładnie. Nie no, z tym skakaniem na dynkę to wiadomo, że żarcik, nie? Ale...
Nie, no to wtedy jak nam się nie uda, no to, no to, no to spoko, nie?
To wtedy, no, no. Tak wiesz, to taka kompletna ostateczność jest dokładnie.
Tylko trzeba będzie takie, kurwa, dyby skonstruować.
Jakoś, jakiś dobry, takie, dobre takie miejsce po prostu. Do, skoczy, do, sko do skoczenia na dynkę. Skórę jaszczurki sobie założę może. Aha, i wiesz co, można jeszcze e, bukłak zrobić.
Kurwa, właśnie gonię.
Tylko musimy zobaczyć, kurwa, to nie pamiętam, już oczywiście nie pamiętam z czego, ale chyba z... Zaraz zobaczę, czekaj szybko. Może się pojawi. Bukłak, dobra. Dwa futra królika i jedna lina. Albo więcej. Czekaj, powiesz. Czemu tu nie ma? To nie jest chyba lina. Czemu tu nie ma? Aha, bo ja co innego chyba wziąłem. Nie, to jest fu- to jest jelenia. Dwie skóry jelenia i, i lina i masz bukłak na wodę, to wiesz, będziesz miał przy sobie trochę wody.
No, no.
Tylko jelenia trzeba upolować jeszcze.
Dobra, idziemy na dół.
No. No, sto liści nazbierałem, człowieka. Możemy iść.
sto, sto trzydzieści.
Na przygodę. Tylko kiedy ja ten aloes znajdę, tego to nie wiem za bardzo, bo ja nigdy jeszcze nie znalazłem aloesu. Już tam słyszałem, znaczy słyszałem, dostałem komentarze typu patrz pod nogi, to znajdziesz kiedyś, nie? Ten aloes.
Eh,
<laughs> Albo zbieraj wszystko, co się da, bo to podstawa, nie? A ja biegam i podobno nic nie zbieram. To z-, tak trochę zacząłem bardziej uważać w tym, w tym kierunku. Dobra, ja sobie wchodzę szybko podpalić moją mega pochodnię. Mogłaby się trochę dłużej palić, bo to irytujące jest tylko. Ale spoko. Ale myślę, że jakbyśmy we dwóch tak latali z tymi, to by było dobrze, jasno też, nie? Tak na przyszłość. Mówię, na razie to tak, ale później będę, ty, tych jaskiń też jest dużo i... Czy tam gdzie się da, to sobie taki posterunek z-, warto zrobić jakiś, kurde, nie?
No kurwa, dobrze powiedziane, posterunek.
Ja sobie zapiszę teraz. Ty źle idę, czy dobrze? Dobrze idę. No i ciekawe, co tam się kryje za tymi... za tą ścianą, którą żeśmy rozwalili. Dowiemy się oczywiście w następnym odcinku. Nie zapomnijcie wpaść i sprawdzić, co tam u nas słychać. Na razie.